Cześć, ja jestem Nitro, witam w odcinku. Dzisiaj będziemy robić parkour. No, coś mi się z mikrofonem stało, ale to zobaczycie później. Nie mi się tak nie stało, nagrywam to po odcinku, bo wiecie, no, jakby nagrało się tylko 15 minut, a ja gram trochę dłużej, więc... Ale dobrze, mniejsza z tym. Przechodzimy do odcinka. Jezus, co mi się z mikrofonem stało, mam nadzieję, że mnie dobrze było słychać. A jak nie, to bardzo przepraszam. Nie chcę jump boosta. A co jak ja tam na przykład wejdę? Aha, i teraz się... Dobra, nieważne. Powinien dodać coś takiego, że idziesz po kucaku, po płytkach. Nie! Nie! Tak można? Dobra. Teraz jestem profesjonalnym parkurowcem, nie? Ej, no kto mi wycofał jump boosta? Ja potrzebuję jump boosta! Da buta ja potrzebuję. Da but. Teraz patrzę, będzie to przechodził jak profesjonalny parkurowiec, który ma w dupie. No! Ja mam mieć w dupie, jak mnie jakieś żółwie atakują. Czerwone. Czy ślepotę mam? Nie mam ślepoty. Uciekaj, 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 uciekaj. Nie wnikam. Dobrze, trzeba było nie wnikać. Teraz muszę szybko uciec. Tylko to jest najgorsze, że ja nawet pierwszego tego nie mogę przejść. Tylko z jednego powodu nagrywam tą mapkę. No z dwóch. Po pierwsze, żebyście mieli co oglądać, a po drugie szanuję, bo jest fajna postać. Nuta w tle, fajna. A ogólnie ja... Żółwie latające, żółwie latające! Nie! No to chciało mi się już to grać. Ej, to że mój wynik. Wynik. Teraz musi być idealnie. No, w końcu. Jeszcze dwie próby. Ta i dwie i kończę. Po co mi ten Energy Core? Co ja z nim mogę zrobić? Wrzucić na to? I co będzie? Ja tego Energy Core'a wezmę i wyrzucę sobie. Drop Energy Core. Albo Place Energy Core, a ja co? Gówno mam. Energy Core.
O Jezus! Muzykę to się ich ceni, nie? Ale za wszystko ino to są ble. Za muzykę ceni się ich, nie? Ale za wszystko inne to oni są ble. W sumie to fajne nawet jest, ale zaraz się zeżygam, bo mi nie chce się w to grać, nie? Dobra, strzelę tu we mnie, he. Zaraz ludzie wszyscy wyjdą, bo nie lubię, jak śpiewam na filmach, więc nie śpiewam już, ej. Uj, nie, stop, stop jest! Jest stop, jest stop! Gówno nie. <laughs> Gówno ja. Albo spawner? Chyba dispenser. Ja wychodzę. Elo. Elo, stary. Leży na wersalce. Stara drze ser sobie tu na tarce. To jestem, ale żyję, o co wam chodzi? Błękitne barwione szkło, a to? Po co oni zrobili takiego jednego wielkiego klocka? New day. Jakiego malunek? Ja byłem na kreatywie. Takiego zakręconego. Mój drogi kolega. Jeśli nie zostawiłeś łapki w górę, to nie jesteś moim kolegą! 7 miliardów chyba, gdzieś tak, nie wiem. Cześć, ja jestem Nitro z przyszłości już po zmontowaniu tego filmiku i chciałem Ci powiedzieć informację, taką bardzo ważną, że jeśli spodobał Ci się filmik, to zostaw lajka, subskrypcję i napisz w komentarzu hashtag funny moments i hashtag parkour, no i pa.